Moi drodzy, Marcin Majewski, Złotniki 12, wesoły kanał z domkami nowymi, używanymi, każdy sort. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam nasz nowy wyrób, nowy domek, nowy, bo dopiero z zakładu zjechał, ale ci, którzy tam oglądają filmy już ze mną jakiś czas, wiedzą, że to jest nasz taki główny model, który robimy masowo. Model Złotniki. Czym on się charakteryzuje? A zaraz zobaczycie. Dla tych, którzy nie wiedzą, zaraz Wam wszystko powiem. Są nowe domki, są to domki całoroczne, mają 10 cm ocieplenia, ściana ma około 20 cm grubości. Oczywiście spód, góra jest ocieplone, na górze jest blachotrapez. Za jakąś niedużą dopłatą robimy też blachodachówce. Czasami chcecie mieć blachodachówkę czerwoną, zieloną, czarną. Nie ma kłopotu. Każdy domek robimy od podstaw, takie Wam założymy co chcecie, tylko pamiętajmy, że trzeba coś tam dołożyć, bo będzie drożej. Chodźmy, patrzmy, co się tutaj dzieje. Tutaj mamy dyszelek. Szerokość domku to jest 3,50, długość to jest 10 metrów długości. Do każdego domku dokładam nowe schody. Model Daily charakteryzuje, Złotniki charakteryzuje się tym, że część kuchenna i salonowa jest z tej strony i wejście też jest z tej strony, a sypialnie są po bokach. Ale obejdźmy go jeszcze z zewnątrz, żebyście mieli tu pogląd. Mamy oświetlonko zewnętrzne. Tutaj są uchwyty na rynny, które leżą w środku. Tutaj mamy przewody, które są do anteny. Tutaj jest miejsce na dyszel. Domek dopiero dzisiaj tutaj zjechał na plac. To jest taka rolka, że przy wprowadzeniu na ciężarówki, przy zjeździe z ciężarówki taką rolkę tutaj zakładamy, żeby domek się nie niszczył podczas zdejmowania. Tak wygląda jego tył. Oczywiście dach dwuspadowy, mamy okno w sypialni. Mamy oświetlonko, okno od aneksu kuchennego, od kibelka. No zobaczmy jeszcze jego ramę. Tak wygląda jego rama. Wszystko nowe, świeże, fajne, gotowe do postawienia na działce. Dobra, wejdziemy sobie teraz do środka. Tak on tutaj wygląda. Zobaczmy jego wysokość. O, nie sięgam, przepraszam, nie sięgam tutaj ręką. Także tutaj mamy Aneks kuchenny, miejsce na kanapę narożną, stół z czterema krzesłami, mamy lodówkę, proszę, zamrażalnik, proszę, zlewik, szafeczki, kuchnia dwupalnikowa i piekarnik. Na podłodze są panele. Na podłodze są panele winylowe. Lubicie ostatni taki hit, to lubicie szare, brązowe, no za waszymi gustami idzie tak. Do każdego domku są dokładane roletki. Nie jest to w standardzie w innych firmach, w mojej firmie jest to w standardzie. Macie jeszcze moskitiery fajne, macie tutaj rury spustowe do dachu. A i grzejniczki. Do każdego pomieszczenia dostajecie tutaj grzejniczki nowe, elektryczne. Ewentualnie jak chcecie, możemy też w domkach na zamówienie zrobić ogrzewanko podłogowe bądź centralne gazowe. Tu mamy, proszę, łazieneczkę, ładny zlewik z szufladkami, kibelek, prysznic, grzejniczek elektryczny, boiler, tu jest miejsce na pralkę, proszę, na pralkę i tutaj to są końcówki, tu się wiesza boiler. Te płyty to nie są płytki, może to tak na filmie będzie wyglądało, ale to są płyty FIBO. No i tu mamy sypialnię numer 2. Miejsce na łóżko, gniazdka, gniazdeczka, plus do tego można szafeczki dołożyć, mamy pstryczka prądowego. Na tych ścianach można wszędzie wszystko wieszać, czyli szafkę, telewizor, co sobie zamarzycie, obrazki rodzinne, co Wam tylko przyjdzie tutaj do głowy. Proszę bardzo, o. Tak to wygląda. Roletki dzień i noc. Je uwielbiacie, dlatego je tutaj mamy. No dobra, kochani, pogadajmy tutaj o kasie. Domek kosztuje 150 tysięcy. Oczywiście znajdą się tam hejterzy bądź komentatorzy, że tak drogo, sami zbudujecie dużo, tak czasami nawet tu na plac przyjeżdżacie, panie, bo pan chce za używany 50, 80, za nowy 150, pana chyba pogięło. Tak, oczywiście. Ja proponuję dla tych, którzy tak komentują, żeby wzięli się do roboty i sobie sami zrobili, skoro im się wydaje, że ta cena jest droższa. I ciekawe, czy w ogóle, a jestem tego 100%, że jestem najtańszą firmą na rynku, która produkuje domki. Macie internet, macie laptopy, komputery, telefony, jest internet, posprawdzajcie, poklikajcie, może znajdziecie, ale ja wiem, że szkoda waszego czasu, bo nie znajdziecie. Mówię to w pełni świadomie i pamiętajcie, zapewniam transport gratis. Posiadam swoje ciężarówki i dowozimy wam w cenie gratis. Która firma wam to zrobi, moi kochani? No nie ma czegoś takiego. To takie numery tylko w Złotnikach.
Ok, 150, domek, tak jak widzicie, jest wyposażony, gotowy jest do już transportu. W razie jakiejś tam szybkiej decyzji, nie ma kłopotu, działamy. Domek będzie załadowany, pamiętajcie o traktorze. Ach, no jest zapytanie o leasing, raty, nie ma sprawy. Obydwie formy płatności u nas funkcjonują. Mam umowy podpisane i z leasingiem, i z bankiem, z ratami kredytowymi, także nie ma kłopotu, jak komuś tam brakuje trochę kasiory. Ogarniemy temat. Do następnego. Cześć, hej.